Pierwsze kroki na rynku pracy. Nietypowa ścieżka kariery prawniczej. Ludzie, którzy inspirują. Prawnicy trzy zero. Zapraszają Magdalena Bylinowicz i Paweł Godlewski z H R K Legal and Business Advisory.
Dzień dobry, z tej strony Paweł Godlewski. Słuchacie podcastu Prawnicy trzy zero. Moim gościem jest Justyna Piekarczyk, H R Manager Kancelarii Sołtysiński, Kawecki, Szlęzak, w skrócie S K S.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Może zacznijmy od tego, jak, jak wygląda taki proces rekrutacji zarówno na praktyki, jak i na stanowiska prawnicze.
Mhm, jasne. Jeśli chodzi o rekrutację na praktyki, to jest to taki duży proces rekrutacyjny, który polega przede wszystkim na tym, że otwieramy tę rekrutację w okolicach marca i to jest rekrutacja na taki letni program praktyk. On polega na tym, że w każdym miesiącu wakacji studenckich, czyli lipiec, sierpień, wrzesień, mamy grupę studentów, która jest rekrutowana właśnie w okolicach marca. I z tej grupy później wybieramy sobie praktykantów, którzy przez cały rok akademicki nas wspierają. To są oczywiście osoby, które się wykażą najbardziej na tych praktykach. Jeśli chodzi o ten sam proces rekrutacyjny, to polega on na tym, że po zgłoszeniu się kandydatów dostają termin na rozwiązanie kazusu, który przygotowywany jest przez prawników z naszego działu, no zazwyczaj procesowego. Po sprawdzeniu wyników kazusu e, typujemy kandydatów do kolejnego etapu. Oczywiście przechodzą ci, którzy najlepiej poradzili sobie z kazusami. E, Kolejnym etapem jest rozmowa kwalifikacyjna, e, która od kilku lat, właściwie od czasów kowida e, odbywa się online. I w tej rozmowie biorę udział ja i jeden z prawników e, starszych lub jakiś partner. Na takiej rozmowie można spodziewać się pytań z zakresu prawa cywilnego, handlowego. Jest też na pewno pytanie z języka angielskiego. Rozmawiamy o planach zawodowo-edukacyjnych na najbliższy czas kandydata. I po takiej rozmowie już decydujemy, czy kandydat się kwalifikuje na praktyki, czy też nie.
Czy zapraszacie na, na te spotkania studentów już od pierwszego roku, czy, czy to trzeba, trzeba być gdzieś studentem, który już jakieś określone przedmioty ma za sobą?
Jeśli chodzi o te praktyki merytoryczne, to rzeczywiście są studenci po trzecim roku. Ci, którzy, którzy są zapraszani do tego procesu rekrutacyjnego z kazusem. Natomiast same praktyki prowadzimy też dla studentów pierwszego i drugiego roku. To są takie wewnętrznie przez nas nazywane praktyki techniczne, które polegają przede wszystkim na takich pracach jak pobieranie odpisów z K R S-ów, czy składanie jakichś wniosków w różnego rodzaju sądach, urzędach, czy przygotowywanie jakichś tam prostych dokumentów, przeklejaniu informacji, czy nawet na przykład anonimizacji jakichś dużych tomów dokumentów. Co też jest dużą wartością dla takich studentów, dlatego że mogą sobie od wewnątrz poobserwować, jak funkcjonuje taka kancelaria i już na pierwszym czy drugim roku zweryfikować sobie, czy to jest miejsce, w którym oni na przykład się odnajdują, tak?
Pytanie, czy tacy studenci tych młodszych lat też parzą kawę dla, dla, dla mecenasów?
<laughs> Tak, to się, takie plotki się utarły. No parzą sobie kawę sami dla siebie. U nas w kancelarii nie ma takiego zwyczaju, ani żeby praktykanci komukolwiek parzyli kawę, ani administracja, także nie dzieje się coś takiego, tak samo jak utarło się, że w S K S-ie są specjalne stoliki dla, przeznaczone dla partnerów w naszym bufecie. <laughs> Tak, to też jest plotka przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Słyszałem.
I tutaj muszę sprostować, że tak nie jest i że każdy może usiąść przy każdym stoliku, a to, że akurat te stoliki przy kanapach wybierane są częściej przez partnerów, to jest kompletny przypadek i, i te miejsca nie są przypisane, no ale jak to plotka je została stworzona, jest przekazywana z grupy do grupy, jest śmieszna, no i niestety taka łatka się tutaj przypięła, ale to mogę zdementować, że tak nie jest.
To jak już jesteśmy przy plotkach, to muszę zapytać o to, bo no mówi się, jesteście kancelarią dużą, z tradycjami, mówi się, że, że akademicką, której trzeba do, do swoich kolegów, czy, czy może starszych kolegów zwracać się panie mecenasie. Czy, czy w dalszym ciągu tak to funkcjonuje?
Nie da się ukryć, że jesteśmy polską kancelarią z korzeniami akademickimi i rzeczywiście ta kultura organizacyjna, wewnętrzna, związana z tymi zwrotami wzajemnymi u nas jest inna niż w międzynarodowych kancelariach, gdzie z założenia wszyscy sobie mówią po imieniu, niezależnie od tego, na jakim są stanowisku czy w jakim wieku, co często też tworzy jakieś takie krępujące sytuacje. U nas rzeczywiście jeszcze kilkanaście lat temu było tak, że do prawników z uprawnieniami tam głównie studenci czy, czy asystentki zwracały się panie mecenasie, natomiast już od myślę, że około dziesięciu lat to się bardzo zmieniło. Wewnętrznie w zespołach praktycznie wszyscy są po imieniu, w zespole administracyjnym też wszyscy, także, także to się bardzo zmienia. Oczywiście są takie osoby, które z racji też i doświadczenia, i jakichś tytułów naukowych, cały czas do nich zwracamy się, czy panie mecenasie, czy panie doktorze, czy nawet panie profesorze, tak? Nie wyobrażam sobie dzisiaj powiedzieć, zwrócić się po imieniu do, do profesora Sołtysińskiego, czy do doktora Szlęzaka. Więc to też wynika nie tylko z takiej kultury organizacji naszej firmy, ale też wydaje mi się, że z polskiej kultury.
Tak już jesteśmy przy burzeniu stereotypów, to muszę zapytać na pewno o godziny pracy, bo jest to zazwyczaj temat kontrowersyjny w przypadku dużych kancelarii. Jak te godziny standardowo wyglądają? Czy w dalszym ciągu no, trzeba być gotowym na to, aby pracować po nocach?
No tutaj też muszę zdementować, że, że to już nie są te czasy, które ja akurat wspominam, pracując w kancelariach już myślę, że z piętnaście lat. To często wspominam z taką dozą sentymentu, bo to rzeczywiście było takie bardzo integracyjne, siedzieć po nocach z dokumentami, kompletować załączniki, kiedy rzeczywiście miało się poczucie takiego teamu, team spiritu i tego, że tworzymy coś wspólnie. Teraz wydaje mi się, że w każdej kancelarii Tak to się zmieniło, że te godziny nie są takie, że codziennie prawnik siedzi tam do dwudziestej pierwszej w pracy. U nas wygląda to tak, że godziny standardowe to jest tam powiedzmy dziewiąta, osiemnasta, oczywiście z przerwą na lunch, ale no wiadomo, że to jest taki zawód, tak, że czasami klient napisze o siedemnastej, że pilnie coś potrzebuje na kolejny dzień, więc trzeba przysiąść i, i to zrobić. E, czyli tutaj występuje taki zadaniowy system pracy, no ale też nie ma takiej sytuacji, że trzeba siedzieć, bo szef siedzi, albo że to źle wygląda, jak się wychodzi o siedemnastej. No zupełnie, zupełnie to już nie jest ten kierunek, to też już nie są takie czasy, kandydaci też nie chcą tak pracować, więc firmy muszą się do tego dostosować. I myślę, że też kancelarie tutaj w Warszawie się tak dostosowały. Właściwie jeśli chodzi o takie długie posiedzenia, jakieś nocne godziny, to chyba występuje wyłącznie w jakichś działach transakcyjnych, ale to też tylko kiedy jest, nie wiem, zamknięcie jakiejś transakcji albo rzeczywiście terminy się przesuwają i, i trzeba zostać. Ale tak jak mówię, to już nie jest tak jak dziesięć czy piętnaście lat temu, że rzeczywiście te godziny pracy się kończyły o dwudziestej pierwszej. Teraz już jest work-life balance zachowany.
Mhm. Czy oferujecie możliwość pracy zdalnej lub, lub hybrydowej, czy, czy jednak zostajecie przy tym, żeby pracować z biura?
Nie mamy takiego jednoznacznego stanowiska, to znaczy nie, nie jest ustalone w naszej kancelarii, że powiedzmy dwa dni pracujemy z domu, trzy dni z biura, czy odwrotnie. Po pierwsze zostawiliśmy trochę większą elastyczność partnerom, którzy mogą zdecydować o tym właśnie, kiedy jest większe natężenie pracy, trzeba się częściej konsultować i tak dalej, więc lepiej, żeby ludzie byli w biurze. Są takie działy, w których ta elastyczność jest trochę większa, są gdzie jest trochę mniejsza. To wszystko wynika ze specyfiki konkretnego działu, tak? Wiadomo, że w dziale procesowym to też nie jest takie proste, żeby zarządzać składaniem trzydziestozałącznikowego pisma i, i to wszystko dobrze skoordynować, będąc gdzieś tam w domu. Natomiast no, mogę powiedzieć, że to jest takie raczej elastyczne podejście i wiemy też, że oczekiwanie młodego pokolenia i rynku jest takie, żeby była większa elastyczność w tym zakresie. Na pewno zachęcamy, zwłaszcza osoby, które dopiero co zaczęły u nas pracę, żeby przychodziły do biura, żeby poznać się z zespołem, wdrożyć się w projekty, żebyśmy my też mogli zobaczyć się z tymi osobami, je zapamiętać i poznać. Natomiast no, myślę, że jest to takie bardzo elastyczne podejście.
Mhm. To wróćmy jeszcze trochę do, do, do studentów. Taki student, który, który chciałby u was pracować, rozpocząć praktyki, czy powinien już mieć jakieś wcześniejsze doświadczenie w kancelarii, czy też przyjmujecie osoby, które takie doświadczenia nie posiadają?
Jak najbardziej przyjmujemy osoby, które nie posiadają doświadczenia, bo właśnie okres studiów to jest ten okres, kiedy oni to, to doświadczenie muszą zdobywać, tak? Też ostatnio właśnie miałam taki tour po uczelniach w Polsce, gdzie opowiadałam studentom właśnie, kiedy najlepiej rozpocząć praktyki studenckie i też nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi, tak? Bo wiadomo, że fajnie by było w sumie od pierwszego roku coś tam praktykować, żeby mieć czym się pochwalić w swoim C V, ale z drugiej strony też bardzo ważne z punktu widzenia na przykład prawników, którzy ze mną rozmawiali razem ze studentami, że jednak skupienie się na nauce, na tych podstawach prawa cywilnego, handlowego, żeby to wszystko jednak mieć opanowane, bo żeby dostać się do takiej dużej kancelarii jak nasza, to trzeba jednak wykazać się taką perfekcyjną znajomością tych, tych dwóch dziedzin. Także nie ma na to takiej jednoznacznej odpowiedzi. Natomiast rzeczywiście można dostać się nie mając doświadczenia. My na praktykach letnich staramy się tych studentów wszystkich sprawdzić. To jest nasze główne źródło rekrutacji, jeśli chodzi o tą całą ścieżkę talentów. I staramy się wyłapywać ludzi, którzy mają potencjał przede wszystkim, tak? Którzy niekoniecznie może są jakoś super doświadczeni, ale w których jest potencjał na to, że chcą się uczyć, że są zmotywowani do pracy, że rozumieją specyfikę takiej dużej kancelarii, tych godzin pracy też między innymi, tak? Tego, że czasem może się zdarzyć tak, że trzeba będzie przyjść na przykład w weekend popracować, bo, bo czasami też takie projekty się zdarzają. To oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, są teraz już bardzo wpadkowe tematy, ale czasami tak bywa i też ważne jest to, żeby student na studiach mógł sobie zbadać, co mu tak naprawdę się podoba w tej pracy prawnika, bo też no, nie jestem jakimś fanatykiem kancelarii i uważam, że wybierając taki kierunek studiów, trzeba sobie sprawdzić, czy nam się podoba praca w kancelarii, czy jednak nam się podoba praca jako in-house'a w jakiejś firmie, czy na przykład w banku. I, i ten czas studiów to jest ten czas, kiedy właśnie można sobie to sprawdzić, a nawet jeśli ktoś nie chce odbywać praktyk w roku akademickim, chce się skupić na nauce, to zachęcam, żeby chociaż jeden miesiąc wakacyjny co któryś tam rok poświęcić na te praktyki, bo no po piątym roku ym, zaczynanie praktyk to już jest za późno.
Jasne. Czy mogłabyś wskazać jakieś szczególne kompetencje, które powinni posiadać kandydaci zarówno na praktyki, jak i już na stanowiska prawnicze?
Jakby poza znajomością oczywiście perfekcyjną prawa cywilnego i handlowego, co jest niezbędne w pracy w takiej organizacji jak nasza, no to przede wszystkim język angielski, tak? Bardzo y, naciskam zawsze na to, żeby studenci inwestowali w naukę języka angielskiego, nie tylko jeśli chodzi o pisanie dokumentów, ale też y, o rozmowy z klientami na przykład. Często już są włączani w naszej firmie w jakieś kole z klientami, gdzie fajnie jest, jak potrafią się odezwać, mają tę śmiałość, tak? W Polsce niestety ten nasz system edukacji powoduje, że ludzie raczej tak nieśmiało rozmawiają po angielsku, boją się, że coś powiedzą niepoprawnie, gramatycznie i tak dalej. Natomiast no, ta śmiałość jest bardzo ważna w kontakcie, no i inwestycja właśnie w ten język angielski, gdzie u nas tej pracy jest w zależności od działu, ale w każdym powyżej pięćdziesiąt procent, tak? Czyli trzeba tę znajomość języka angielskiego szlifować, chodzić na jakieś konwersacje. Ja zachęcam też studentów, żeby sobie robili tłumaczenie jakichś randomowych umów czy, czy dokumentów prawniczych, bo to też pozwala im przyswoić to słownictwo prawnicze.
Mhm.
Także to jeśli chodzi o angielski. A jeśli chodzi o takie kompetencje miękkie, no to też zwracamy uwagę na, na to, czy kandydaci są komunikatywni, tacy otwarci, śmiali w kontakcie. Jak już są u nas na praktykach, no to obserwujemy właśnie nawet takie rzeczy, czy mówią cześć ludziom na korytarzu, tak? Bo to, bo to jest bardzo ważne. I lubimy tworzyć też takie zespoły, w których ludzie właśnie dobrze się komunikują, nie mają problemu z tym, żeby na przykład zapytać się, jeśli się w połowie zadania zorientują, że coś źle robią, to zamiast pójść do prawnika, dopytać, czy to jest dobry kierunek i tak dalej, gdzie u nas zawsze te drzwi są otwarte i można sobie coś skonsultować, to często decydują się na to, że a dobra, zrobię, najwyżej będzie źle, tak? I wtedy to jest strata czasu i dla niego, i dla prawnika, który potem musi robić sam albo zlecać jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej. Więc ta śmiałość w komunikacji jest bardzo ważna. No i też oczywiście wysoka kultura osobista, nie tylko jeśli chodzi o kontakty wewnątrz kancelarii, ale też z klientami. Jeszcze teraz jak jeździłam po uczelniach, to zwracałam studentom uwagę na to, żeby inwestowali w takie kompetencje jak na przykład delegowanie zadań, czyli przekazywanie innym osobom rzeczy, które pochłaniają ich czas na przykład technicznie, a mogą skupić się na zajęciach merytorycznych, bo to zawsze też trochę skraca to, ten czas wykonywania zadania, ale też między innymi na takich kompetencjach właśnie menedżerskich czy jakichś networkingowych, tak? To jest bardzo ważne akurat w kancelariach, bo na pewnym etapie doświadczenia to już w zależności oczywiście od tego, jakie kto ma ambicje, tak? Czy chciałby zostać partnerem, czy robić jakieś inne rzeczy, ale jeśli na przykład ktoś już od samego początku wie, że wymarzył sobie pracę w takiej dużej kancelarii i chciałby w niej tam za ileś lat zostać tym partnerem, no to bez kompetencji menedżerskich, bez takich kompetencji pozyskiwania biznesu i tak dalej, to mu się nie uda, tak? Więc warto już od samego początku się w tym ćwiczyć, żeby to później nie przychodziło z trudnością, tylko żeby to tak naturalnie wychodziło.
Ja bardzo często mówię osobom, które, które chcą pracować w dużej kancelarii, że ważne jest, żeby się specjalizować też w jakiejś konkretnej dziedzinie prawa. Czy już na etapie studiów dobrze by było, żeby, żeby wybrać sobie gdzieś tą ścieżkę, czy może być to później?
To zależy. <laughs> Oczywiście to jest tak, że podstawy prawa cywilnego i handlowego musi mieć każdy, tak? Każdy umie, musi umieć w takiej dużej firmie napisać umowę, wiedzieć, z czego się składa ta umowa, znać jakieś różnice między różnymi umowami. Także takie podstawy każdy musi mieć opanowane. I oczywiście, jeśli mamy studenta, który kończy piąty rok i chce aplikować do dużej kancelarii, no to sam dobrze wiesz, że nie da się zaaplikować do całej kancelarii. Aplikuje się do konkretnego działu, tak, z konkretną specjalizacją. Więc jeśli ta osoba ma jakiekolwiek doświadczenie albo chociaż zainteresowanie, które potrafi udowodnić, że czyta na przykład na ten temat, wie, jakie są najnowsze zmiany w tym zakresie i tak dalej, to jest już bardzo duży plus, tak? Bardzo duży atut do tego, żeby w ogóle przekonać firmę, żeby się spotkać z taką osobą, bo tak jak każda pewnie kancelaria ma jakiś tam swój adres mailowy rekrutacyjny, na który można sobie tam wysłać swoje zgłoszenie, to niestety osoby, które przesyłają takie zgłoszenia bez wskazania konkretnej dziedziny prawa, w której chcieliby się specjalizować, to nie mają szansy tak naprawdę nawet przyjść na rozmowę, ponieważ ja nawet nie za bardzo mam komu przekazać to C V, tak? A jak wyślę do wszystkich partnerów, to tak naprawdę no, jakbym nie wysłała do nikogo, tak? I też nie ma sensu, na przykład jeśli się wysyła takie C V, to nie ma sensu wpisywać, że no chciałabym praktykować w prawie pracy albo podatkowym, albo nie wiem, energetycznym, tak? Gdzie te dziedziny są kompletnie rozstrzelone. No bo to też pokazuje, że w sumie ta osoba nawet nie za bardzo wie, tak? I to też nie jest nic złego, no bo jeśli nie praktykowała do tej pory, no to może nie wiedzieć. Ale niestety no, u nas, nawet jeśli szukamy kandydata na stanowisko juniorskie, to jednak jakiejś tam wiedzy z zakresu tej konkretnej dziedziny oczekujemy, tak? Niekoniecznie doświadczenia, a jakiejś wiedzy, zainteresowania tego, czy ktoś mniej więcej się orientuje, co w tym temacie się dzieje na rynku.
Mhm. Natomiast rozumiem, że już w przypadku rekrutacji na, na te stanowiska prawnicze, tak, po studiach, no to już jest w-, przez was wymagane, no już konkretne, obranie konkretnego kierunku, doświadczenie w jakiejś konkretnej branży, tak?
Tak, tak, tylko że też tutaj odpowiedziałabym w taki sposób, że może nie warto się tak na sto procent zamykać, tak? Bo są takie dziedziny prawa jak doradztwo korporacyjne czy prawo procesowe, tak? Gdzie zawsze gdzieś tam można w sumie sobie jakąś specjalizację jeszcze dodatkowo wyrobić, tak? A są takie dziedziny typu ostatni jakiś projekt life science, tak? Albo no nie wiem, prawo, nowe technologie albo prawo pracy, tak?
Nowe technologie, A I, tak?
To są bardzo wąskie dziedziny.
Mhm.
I jeśli taka młoda osoba prosto po studiach zamknie się na tą dziedzinę i po dwóch czy trzech latach okaże się, że to jednak nie jest to, co oni chcieliby robić, to później takiej osobie jest bardzo ciężko zmienić tą specjalizację, bo już taka osoba z H R-u, z dużej kancelarii no nie za bardzo będzie widziała potencjał na to, żeby ta osoba dostała się, bo oczywiście ktoś może stwierdzić, że dobra, to zmieniam kierunek i zacznę od zera. Tylko że to też jest kwestia wpasowania się w jakieś struktury organizacyjne, w jakieś widełki finansowe i tak dalej, i tak dalej. Więc to też nie jest takie proste. Właśnie ostatnio miałam taki przykład, że była jedna prawniczka właśnie w dziale, który taki, takiej bardzo, bardzo wąskiej specjalizacji zmieniła pracę, w której dostała jakieś inne zadania do zrobienia i odezwała się później, że ona chciałaby jednak spróbować w tym innym dziale, tak? No niestety brak doświadczenia w tym dziale już na tym poziomie, powiedzmy tam trzech, czterech lat doświadczenia, to dyskwalifikuje taką osobę, dlatego że no na tym poziomie już oczekujemy, żeby ktoś samodzielnie wykonywał jakieś zadania, tylko tam do weryfikacji starszego prawnika, tak? Także trzeba to naprawdę bardzo dokładnie przemyśleć, dlatego uważam, że te praktyki chociażby wakacyjne i też takie praktyki na przykład jak u nas, że nie jest się przypisanym do konkretnego działu, tylko można sobie popróbować, tak? Dostajesz zadania z całej kancelarii. Czasami bywa tak, że jakiś prawnik ma takie serce do jakiejś, do tej dziedziny, w której pracuje, że, że cię po prostu tym zarazi, tak? I wielokrotnie tak się kończyło, że przyszedł ktoś e, sfokusowany na przykład na podatki, a skończył, nie wiem, w doradztwie korporacyjnym albo w ogóle gdzieś w nieruchomościach. Także to bywa różnie i na ten etap właśnie studiów to jest etap, kiedy trzeba próbować i sobie posprawdzać, bo później to już jest trochę za późno.
Mhm. Taki student, który zostaje u was już będąc prawnikiem, jaką ma ścieżkę kariery? Ile lat na przykład zajmuje mu dojście do tej osławionej pozycji partnera?
Partnerskiej.
Tak.
<laughs> No u nas to nie jest taki e, jakiś niewyobrażalne, no bo ponad połowa naszych partnerów zaczynała właśnie od praktyk studenckich i w większości przypadków to trwało, powiedzmy, ich kariera dojścia do partnerstwa trwała, nie wiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, więc to nie jest jakiś...
To jest dosyć szybko, tak?
Dokładnie, zwłaszcza w takiej dużej organizacji, tak? Więc jeśli chodzi o strukturę organizacyjną, no to po y, obronie pracy magisterskiej y, można zostać przyjętym na stanowisko młodszego prawnika, które trwa mniej więcej dwa trzy lata, w zależności oczywiście też od tego, jakie ktoś ma wyniki, tak? To też nie jest takie zero-jedynkowe, no bo jeśli ktoś tam, wiadomo, ma wyrobione godziny, to dostaje awans, jak nie ma, no to różnie z tym bywa. Potem jest stanowisko prawnika, które trwa też mniej więcej trzy lata. Następnie jest stanowisko starszego prawnika, które trwa trzy cztery lata i później jest senior counsel, w zależności od tego, czy ktoś ma jakieś ambicje partnerskie, to wtedy rozmawia o tym, o tej swojej ścieżce partnerskiej, tak, jakie musi spełnić oczekiwania, żeby tym partnerem zostać. No i potem voila, jesteś partnerem.
I świat stoi przed tobą otworem, a wszyscy pozostali pracownicy kancelarii kłaniają ci się w pas i mówią do ciebie, panie mecenasie.
Dokładnie. Panie mecenasie, <laughs> dokładnie.
No dobrze, tak jeszcze wracając do rekrutacji, czy, czy na taką rozmowę rekrutacyjną trzeba się jakoś szczególnie przygotować?
Mhm.
Czy, czy masz jakieś rady dla potencjalnych kandydatów?
Jeśli chodzi o rozmowę kwalifikacyjną na stanowisko prawnicze już po studiach, to ten proces wygląda w taki sposób, że spotykam się ja zazwyczaj z partnerem, który szuka wsparcia do swojego działu i to jest pierwszy etap. Na drugi etap zapraszamy na taką krótką rozmowę z naszym native speakerem. No i później w zależności od tego, który partner rekrutuje, to albo już podejmujemy decyzję, albo jeszcze kandydat dostaje jakieś zadanie do opracowania w domu, nie wiem, napisanie jakiejś, jakąś opinię krótką, memorandum czy cokolwiek takiego. Jeśli chodzi o samo przygotowanie się do takiego spotkania, to przede wszystkim warto sobie poćwiczyć po prostu taką śmiałą, luźną rozmowę, tak? U nas też staramy się stworzyć takie komfortowe warunki tej rozmowy. Staramy się też, żeby to nie wyglądało, nie wiem, jak jakiś egzamin czy, czy jakieś przepytywanie. Tylko nawet jeśli wchodzimy na te tematy merytoryczne, to to jest bardziej taka rozmowa, żeby rozpoznać, w jakim kierunku ktoś myśli. Nawet jeśli odpowiedź na nasze pytanie nie jest ta, która jest właściwa, a kandydat dobrze kombinuje i widać, że jakiś, jak wygląda ten jego proces myślowy, to to wcale go nie skreśla, żeby, żeby przejść do kolejnego etapu.
Czy praca w kancelarii to jest tylko praca, czy, czy, czy oferujecie coś poza prestiżowym zawodem?
No w naszej kancelarii od wielu już lat jest duży nacisk na integrację zespołów. Wiadomo, że fajnie się pracuje w miłej atmosferze i też często młodzi ludzie zwracają na to uwagę. Jeśli pytamy na rekrutacji, co jest dla nich ważne w pracy, to bardzo często właśnie w pierwszej trójce pojawia się ta atmosfera, więc też no, rozumiemy to, że to jest dla młodych ludzi bardzo ważne i też staramy się organizować często spotkania integracyjne. Są to spotkania działowe, gdzie czasami nawet są to jakieś zagraniczne wyjazdy, w zależności od tego oczywiście, kto jak bardzo zaangażuje się w organizację tego, tego wyjazdu. Mamy kilka razy w roku jakieś tematyczne spotkania wewnętrzne u nas w firmie. Zresztą, jak wiesz, mamy fajny bufet dla naszych pracowników, mamy też swoje patio. Jesteśmy sami w tej kamienicy, więc, więc możemy sobie tym zarządzać właśnie w taki sposób, że możemy sobie na wyłączność zorganizować właśnie taki event wewnętrznie. Ostatnio nawet mieliśmy już drugą edycję turnieju tenisa stołowego. W zeszłym roku profesor Szlęzak przegrał z naszym kolegą z działu obsługi korespondencji, ale w tym roku się odkuł i wygrał puchar rzeczywiście drugiego turnieju. Także, także staramy się to organizować. Teraz na przykład mamy w biurze wystawiony wernisaż prac, bo nasi pracownicy byli na malowaniu obrazów i, i też bardzo dużo takiej no, radości, takiego uśmiechu jest przez to, że, że, że organizujemy takie fajne inicjatywy. Ludzie mają okazję też poznać się z trochę innej strony niż tej takiej zawodowej, więc Ja sama jestem też odpowiedzialna za organizowanie jakichś różnych dni, na przykład przyprowadzania psów do pracy. Od kilku lat też to się dzieje i może to nie są najbardziej produktywne dni w roku, bo oczywiście wszyscy chodzą, żeby się przytulać z psami, ale to też bardzo integruje pracowników i powoduje, że, że ten dzień w pracy staje się taki bardziej przyjemny. Później fajnie jest o tym pogadać, pooglądać sobie zdjęcia. Potem spotykamy się też na jakichś różnych spacerach poza kancelarią już. Jest też, no, mając świadomość tego, kto ma psa, kto lubi psy i tak dalej, to jest, też mi jest łatwiej nawet na korytarzu porozmawiać z różnymi osobami na jakieś tam tematy pozazawodowe. Także tego dzieje się bardzo dużo i myślę, że to też powoduje, że, że praca w S K S-ie jest taka bardziej przyjemna, no bo nie skupia się tylko na tych tematach takich stricte zawodowych, kancelaryjnych, ale też właśnie no to jest prawie trzysta osób, więc też nawiązują się jakieś przyjaźnie, relacje koleżeńskie i tak dalej, więc fajnie, fajnie pracować w takiej dużej firmie.
Praca w takiej dużej kancelarii też wiąże się z pracą nad projektami i klientami z pierwszych stron gazet. Czy uważasz, że to też gdzieś przynosi taką satysfakcję, jeżeli można przeczytać o sobie w jakiejś gazecie?
Tak, myślę, że tak i że często też dużą motywacją dla prawników, którzy pracują w mniejszych organizacjach, które nie mają możliwości pracy z takimi dużymi klientami, jest właśnie udział w takich projektach, gdzie, gdzie można prowadzić sprawę na o wiele większą skalę i też takie sprawy, które, które rzeczywiście są znane z jakichś tam mediów. Także to, to na pewno przyciąga też kandydatów do pracy z nami.
Mhm. A czy są takie projekty, które realizujecie pro bono, czy poza gdzieś tam skupieniem się na stricte obsłudze klientów jest gdzieś tam to pole na działanie i spełnianie się pod kątem gdzieś tam misji?
Tak, jak najbardziej. Bardzo duży nacisk kładziemy właśnie na projekty pro bono, w które bardzo chętnie nasi prawnicy się angażują. Mamy też sporo takich akcji typowo C S R-owych, gdzie angażują się nasi prawnicy, ale też pracownicy administracji, gdzie możemy wspierać różnego rodzaju organizacje charytatywne. Mamy też taki program proekologiczny w, w firmie. Także no, staramy się też nadążać za rynkiem i za tym wszystkim, co się dzieje. No i też mieć taką misję, że nie tylko praca i pieniądze, ale też jakieś tematy, które są ważne dla społeczeństwa i środowiska.
To jeszcze tak na koniec zapytam, jak widzisz przyszłość takiej kancelarii, kancelarii jak wasza? Mówi się no, coraz bardziej, że część zawodów zastąpi sztuczna inteligencja. Czy, czy, czy uważasz, że to będą dobre czasy, czy kancelarie będą się raczej kurczyć?
Ja nie mam jakiegoś jednoznacznego stanowiska w tym temacie. Byłam już na kilku szkoleniach czy konferencjach związanych właśnie ze sztuczną inteligencją, co rzeczywiście robi bardzo duże wrażenie, jeśli chodzi o zakres działań tej sztucznej inteligencji. Natomiast ja w tym momencie nie umiem powiedzieć, czy mm, sztuczna inteligencja będzie w stanie zastąpić pracę prawnika, bo tutaj często chodzi nie tylko o jakąś konkretną interpretację, ale o po prostu rozmowę, przedstawienie różnych propozycji, o takie poczucie bezpieczeństwa, tak? Nawet teraz jak sprawdzamy coś w Google i tak dalej, to jednak mamy większe poczucie bezpieczeństwa, jak ja, ja mam przynajmniej, jak pójdę do koleżanki, powiedzmy z działu podatkowego czy prawa pracy i się o coś zapytam, niż jak sama to wygoogluję, tak? I tak samo tutaj tak mi się wydaje, że kwestia poczucia bezpieczeństwa tych klientów jednak spowoduje, że no jeszcze przez jakiś czas prawnicy będą mieli co robić.
Mhm. No dobrze, to Justyna, bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.
Dziękuję bardzo.
To był podcast Prawnicy trzy zero. Dziękujemy, że jesteś z nami. W każdym odcinku posłuchasz nowych, inspirujących historii. Chcesz być na bieżąco? Zasubskrybuj nasz profil i obserwuj na LinkedInie i na w w w kropka h r k kropka p l.